92. rocznica urodzin Jana Pawła II była okazją do muzycznego spotkania, które miało miejsce 18 maja w kościele pod wezwaniem Świętego Krzyża. Dokładnie w dniu urodzin polskiego papieża na zaproszenie dyrektora Szamotulskiego Ośrodka Kultury do naszego miasta przybyła kapela góralska Chora. Motywem przewodnim koncertu była historia papieskich pielgrzymek do Polski. W swoich utworach artyści wracali wspomnieniami do poszczególnych spotkań papieża z wiernymi góralami.
Dziękujemy. Przepięknie dziękujemy. A teraz zagramy nutę, kiedy to papież błogosławiony Jan Paweł II przyjechał do Starego Sądecza w 1999. I tam górole i lachy sądeckie śpiewały papieżowi nutę znaną chyba w całej Polsce i mam nadzieję, że nos w tej nucie wesprzecie, we śpiewie. Nuta nazywa się, nosi tytuł Życzymy, życzymy.
Uwieńczeniem całości zaprezentowanego repertuaru było odśpiewanie słynnej papieskiej barki, która w licznie przybyłej do świątyni publiczności wywołała prawdziwą nutkę wzruszenia.